Mini pisaki, słodki notes z jajecznicą, kaktus z igłami w środku i piórnik w kształcie paczki Skittlesów. Dzisiaj pokażemy Ci, jak zrobić mini przybory biurowe, których można używać jak tych normalnych. Do pierwszego lifehacku przyda Ci się kawałek metalowej puszki. Wytnij z niej mały kwadrat. Złóż go i wytnij taki kształt. Odetnij nadmiar i otrzymasz dwa identyczne ostrza. Skrzyżuj je i zaklej końcówki taśmą maskującą. Zrób dziurkę dłutem. Włóż do środka kawałek drutu i przyciśnij go obcęgami. Teraz weź kawałek piankoliny. Zaklej końcówki kółkami z piankoliny po obu stronach. Użyj noża do kartonu, żeby uchwyty miały odpowiedni kształt. Zrób w środku otwory. Powstały mini nożyczki. Pomimo ich rozmiaru i delikatności, naprawdę można nimi ciąć. Oczywiście nie podołają dużej ilości pracy, ale na pewno wytną grzywkę z papieru. Musisz tylko uważać, krawędzie są bardzo ostre. Teraz weź korek od butelki. Odetnij jego węższą część. Pomaluj korek na czerwono. Weź szpilki i obcęgi. Przetnij szpilki na pół. Przymocuj maleńką kulkę z piankoliny. Pomaluj wierzch korka czarnym markerem. Weź zielone pompony. Przyczep je do korka szpilkami. W efekcie powstał kaktus ze śmiesznymi, zaokrąglonymi gałęziami. Włóż szpilki w pompony. Kolorowe kaktusy z pomponów to przydatna poduszka na szpilki i słodka dekoracja. Teraz potrzebny Ci będzie woreczek strunowy. Wytnij z niego dwa takie kształty. Sklej je ze sobą po obu stronach klejem superglue. Przyklej magnes. Pomaluj ściany od wewnątrz klejem i wsyp brokat do środka. Przyklej kolejny magnes po drugiej stronie. Pokryj krawędzie klejem. Zegnij górną część. Zamknij kopertę magnesami. Przyozdób złotym półkoralikiem. W efekcie powstał modny organizer na mini przybory biurowe. Teczka ochroni miękki notes i doda mu trochę blasku.
Do kolejnego pomysłu będzie Ci potrzebny kawałek tektury. Narysuj taki kształt zwykłym ołówkiem. Wytnij go. Zrób dwie części. Wytnij takie same kształty z białej gąbki. Połóż tekturowe części pomiędzy częściami z gąbki. Przyklej je gorącym klejem. Przyozdób kółkiem z żółtej pianki. Zrób dziurkę dłutem. Wytnij karteczki o takim samym kształcie jak powstałe jajko. Złącz je w całość z jajkiem za pomocą metalowego kółka. Narysuj uśmiech na żółtku po jednej stronie i smutną buźkę po drugiej. Nikt inny nie będzie miał takiego oryginalnego notesu. Twoi koledzy z klasy na pewno go zauważą. Wygląda pysznie i bardzo śmiesznie. Do tego lifehacku przyda Ci się zwykły kalendarz. Wytnij z niego miesiące po kolei. Weź papier scrapbookowy. Przyklej miesiąc na papierze. Zrób to samo z pozostałymi miesiącami. Przytrzymaj karteczki klipsem biurowym i zrób kilka dziurek dłutem w górnej części. Weź kawałek tektury i zegnij ją w ten sposób. Z pomocą metalowych kółek załóż kalendarz na tekturę. Żeby ułatwić sobie sprawę, zrób to obcęgami. Przyklej podstawę z tektury. W efekcie powstał mały kalendarzyk biurowy. Nie zajmuje dużo miejsca i jest bardzo wygodny w użyciu. Do kolejnego pomysłu weź nakrętkę od kleju w sztyfcie. Weź kawałek piankoliny i uformuj z niej długi wałek. Zegnij go na pół i zakręć w spiralę. Teraz weź kawałki białej i różowej piankoliny. Uformuj trójkątne uszy. Przyklej między nimi róg. Ugnieć grzywkę z cienkich paseczków piankoliny. Przyklej je do rogu. Przyozdób tym nakrętkę. Przymocuj oczy i okrągłe nozdrza. Spójrz na ten wygodny stojak na mini przybory. Słodki jednorożec może być fajnym prezentem dla przyjaciółki albo kolegi z klasy. Teraz pokażemy Ci, jak przerobić stare plastikowe pipetki. Przytnij pipetkę z obu stron. Będzie Ci tylko potrzebna środkowa część. Zapieczętuj jej szeroką krawędź prostownicą przez pergamin. Weź trochę piankowej gąbki. Zaznacz średnicę pipetki. Wytnij jedno kółeczko według średnicy, a drugie trochę większe. Sklej ze sobą elementy. Wypróbuj korek. Jest bardzo bezpieczny. Wypełnij plastikową tubkę farbą. Zamknij ją. Zrób kilka takich tubek i wlej do nich farbki. Teraz masz cały zestaw farbek w tubkach, żeby stworzyć twoje pierwsze arcydzieło.
A żeby poczuć się jak prawdziwy artysta, użyj naszego następnego lifehacku. Teraz potrzebna Ci będzie tektura. Narysuj paletę zwykłym ołówkiem i wytnij ją według konturu. Pomaluj paletę białą farbą akrylową. Wyciśnij farbki. Najważniejszy rekwizyt każdego artysty jest gotowy do użycia. Możesz mieszać kolory i odcienie do woli, nawet na tej maleńkiej paletce. Teraz twoje ulubione zajęcie będzie jeszcze fajniejsze, a twoje rysunki lepsze i bardziej profesjonalne. Do kolejnego lifehacku wydrukuj okładkę mini notesu i małe kartki zeszytu do nut. Złóż arkusze na pół. Spiesz je w broszurkę. Przyklej puste strony klejem w sztyfcie. Przyklej okładkę do kartek. Narysuj klucz wiolinowy markerem na małym kawałku plastiku. Wytnij go. Włóż plastik do rozgrzanego piekarnika. Wysoka temperatura utwardzi plastik i zmniejszy go. Weź wkład do długopisu. Przytnij go. Przyklej na nim klucz wiolinowy. Przetnij słomkę, aby była długości długopisu. Przetnij ją. Włóż długopis w różową obudowę i ściśnij rurkę. Ten zestaw dla kompozytora sprawi, że będziesz jednym z najlepszych na muzyce. Do kolejnego pomysłu wytnij kwadrat z grubej, białej tektury. Przyozdób go do woli. Możesz dodać kaligrafię albo przykleić do niego paski. Przymocuj klips biurowy. Zrób małą wersję planu zadań i wydrukuj go. Przymocuj go do tektury z biurowym klipsem. Przymocuj mini podkładkę na notatki do tablicy korkowej. Plan zadań jest zawsze w zasięgu Twojego wzroku i możesz użyć jego mini wersji, kiedy chcesz. Bardzo wygodnie. Teraz potrzebne Ci będą pisaki i pipetki. Odetnij wąskie końcówki od pipetek. Wyciągnij wkłady z pisaków obcęgami. Włóż wkład do pipetki. Zaklej krawędź gorącym klejem i przymocuj do niej różowy pompon. Pomaluj skówkę czarnym markerem. W efekcie powstał zestaw mini flamastrów. Działają zupełnie tak jak normalne. Do kolejnego pomysłu weź pasek czarnej pianki i wydrukuj małą okładkę pamiętnika. Użyj superglue, żeby przykleić piankę do okładki. Przyklej okładkę do notesu. Użyj pistoletu do gorącego kleju. Przytnij nadmiar. Spójrz na ten mini notesik. Jest idealnego rozmiaru. Można zapisać w nim wiele ważnych informacji i zmieści się nawet w najmniejszej kieszeni.
Do tego pomysłu weź wydrukowaną etykietkę od Skittlesów i zamek. Wzmocnij papierową etykietkę szeroką taśmą. Wygładź ją, żeby pozbyć się bąbelków. Złóż ją na pół. Sklej boki taśmą. Skróć zamek, aby był tego samego rozmiaru co etykietka. Przyklej go gorącym klejem. W efekcie powstał bardzo stylowy i smaczny piórnik na mini ołówki. Z takim kolorowym i niezwykłym piórnikiem na pewno poczujesz tęczową moc. Podobały Ci się nasze pomysły na mini przybory? Napisz w komentarzach, które pomysły chcesz wypróbować. Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i nie zapomnij kliknąć ikony dzwonka, żeby jako pierwszy obejrzeć najciekawsze pomysły do szkoły od Troom Troom.